Habemus Papam!
W tym czasie miałem okazję być w Rzymie. To duża procent Włochów się cieszyło, że nareszcie papieżem jest ktoś spoza Włochów.
Przypominam sobie, a to akurat nie grałem w bridge'a. Wpadł kolega i mu się zgadnijcie, kto został papieżem. Zaskoczenie było.
Pozostanie tym wzorem nie tylko dorosłych, tych moherowych beretów, jak złośliwi powiedzieli, ale także młodzieży, która jest według Jana Pawła drugiego wspaniała.
Nie będę oryginalny, jeżeli powiem, że Jan Paweł drugi był wielkim autorytetem i jeżeli chodzi o format Polaka, to na pewno był postacią najbardziej rozpoznawalną i najbardziej szanowaną, respektowaną.
Tym, co ja obserwowałam, co gdzieś tam zapadło mi w pamięci, jest jego prostota, jego sposób bycia, jego bezpośredniość, to, że zawsze zauważał człowieka, patrzył na człowieka jako na osobę.
Zapamiętałem go jako może takiego człowieka serdecznego, z poczuciem humoru, ale niosącego własne wartości.
Tak więc Bóg zapłać wszystkim za wszelkie dobro. Wszystkiego się nie da wymienić, spamiętać. I tak dość dużo pamiętam.
To był człowiek naprawdę, któremu warto było ufać.
Młoda dziewczyna biegnie do, do Ojca Świętego i ochroniarze nie chcą jej dopuścić, a on wstrzymuje ich i ona może rzucić mu się na szyję. On przytula, on brał dzieci na ręce, żartował.
Po maturze chodziliśmy na kremówki.
Dla mnie najbardziej ujmujące były wszystkie wspomnienia osobiste związane z jego życiem, dzielenie się z ludźmi swoją prywatnością i pokazywanie nauki, którą głosił w tej sferze intymnej.
Kiedy już umarł, to odczułem takie uczucie dużej pustki. Od początku, kiedy już się urodziłem, był papieżem. Przez te siedemnaście lat, kiedy żyłem, cały czas z nim był i kiedy już go nie było, po prostu to było takie dziw-, dziwne uczucie dla mnie.
Najważniejsze słowa, które zostawił Ojciec Święty, to nie lękajcie się.
Całowanie polskiej ziemi i słowa, no to niech stąpi duch twój, no i jeszcze otwórzcie drzwi Chrystusowi.
Yy, najlepiej, najlepiej to jak przyjeżdżał do Polski. Najlepsze było. Z Polakami rozmowa w Krakowie, przeważnie Kraków, rozmowa z młodzieżą. <laughs> To jest, to jest, no, to jest najświet-, naj, najświetniejsza kurde, jego renoma. On umiał dotrzeć do młodzieży.
Po śmierci papieża, w tym samym dniu, kiedy usłyszeliśmy w radiu, poszliśmy do kościoła. Stał taki wielki drewniany krzyż. Przyjechał taki samochód z grupą chłopaków, takich typowych dresiarzy i oni po prostu przyszli, klęknęli pod tym krzyżem i zaczęli płakać, co dla mnie było niesamowite.
Gdy umierał, większość, nie większość młodych z potrzeby serca Pojechała do Rzymu, bo czuli potrzebę uczestniczyć w pogrzebie swojego ojca.
Mimo że późno przyjechaliśmy, udało nam się wejść na plac Świętego Piotra i po prostu przeżywać tą mszę rzeczywiście w łączności ze wszystkimi i na placu, gdzie widzieliśmy trumnę i zamykającą się księgę Pisma Świętego.